Gdybyśmy tylko ufali Bogu, to... No i zaraz powiemy co, tak? Gdybyśmy tylko ufali Bogu. Natomiast to nie jest tak, że ja mówię, że my nie ufamy Bogu, że ty nie ufasz Bogu, tak? Ja tylko chcę powiedzieć o pewnych rzeczach odnośnie wszystkich ludzi żyjących na ziemi. Być może akurat ty stosujesz te wszystkie sprawy, być może właśnie ty ufasz Bogu w tych dziedzinach i dla ciebie to nie jest problem, będzie to tylko odświeżenie i zachęcenie, ale być może słuchasz i w jakiejś dziedzinie uznasz, że rzeczywiście tutaj muszę bardziej zaufać Bogu, tutaj muszę coś z tym zrobić, tak? I to wtedy możesz przyjąć, tak? Słuchajcie, gdybyśmy tylko ufali Bogu w uzdrowienie, to na przykład co? To nie mówilibyśmy na przykład, a dlaczego ja jestem chory? A być może Bóg tak chce, być może Bóg mnie tego uczy, może nie jestem godny, może On mnie przez to czegoś nauczy. Gdybyśmy tylko ufali Bogu i Jego Słowu, prawdopodobnie nigdy byśmy tak nie mówili, bo Jego Słowo mówi dokładnie odwrotnie. Zauważcie, co to znaczy ogólnie rzecz biorąc pokuta. Ono ma wiele jakby znaczeń, ale jednym ze znaczeń jest mówić to samo, co Bóg, czyli albo zgadzać się z Bogiem oznacza mówić to samo, co Bóg. Więc my jako wierzący ludzie, jako chrześcijanie, my powinniśmy mówić to samo, co mówi Bóg w swoim słowie i zgadzać się z Nim w każdym temacie, nawet jeżeli nasze życie dzisiaj wygląda inaczej, a Słowo Boże mówi inaczej, to nie Bóg dopasuje się do nas, Bóg nie zmieni swojego słowa, żebyśmy tylko, nie wiem, mogli dobrze się czuć, ale to my, nawet kiedy będziemy się źle czuć, musimy coś zmienić i dopasować się do Bożego Słowa i zacząć mówić to samo, co mówi Bóg na ten temat. Być może od tego musisz zacząć. Jeżeli twoje nawyki, postępowanie, twoje życie w jakiejś dziedzinie jest inne niż to, co mówi Jego Słowo, być może jest to czas, żeby coś z tym zmienić i być może jest to czas, żeby zacząć zmieniać coś od swoich słów. Żeby zacząć zmieniać swoją mowę i zacząć mówić to, co mówi Bóg na temat grzechu, na temat świętości, na temat tego, kim jesteś. I teraz mówimy o uzdrowieniu. Co mówi Bóg na temat uzdrowienia? W 15 rozdział drugiej Księgi Mojżeszowej Bóg ogłosił się i powiedział: ja jestem waszym lekarzem. Zaiste ja, Pan, twój lekarz. To jest jedno z jego imion, lekarz.
My mówimy, że Bóg ma takie imię, ma takie imię i tak się objawił ludziom, i tak się objawił, ale jedno z Jego imion to jest Bóg, który jest twoim lekarzem. Bóg twój lekarz. Inne, w Psalmie 103 ja będę cytował te wersety, dlatego że jak gdybym miał teraz otwierać to wszystko, to zajęłoby to zbyt dużo czasu. W Psalmie 103 jest powiedziane, że On odpuszcza wszystkie twoje winy i On leczy wszystkie twoje choroby. Leczy wszystkie twoje choroby, tak jak odpuszcza twoje wszystkie winy. Gdyby Bóg nie odpuścił chociażby jednej twojej winy, posłuchajcie, gdyby Bóg nie odpuścił chociaż jednej twojej winy, gdyby Bóg nie odpuścił chociaż jednej mojej winy, poszedłbym do piekła. Z powodu tego jednego grzechu. Tak mówi Pismo Święte w liście do Rzymian, że chociaż w jednej rzeczy zgrzeszę, jestem winien wszystkiego. Więc On odpuszcza wszystkie moje winy, ale tak samo jest powiedziane, On leczy wszystkie moje choroby. Żeby być zbawionym, muszę wierzyć w to, że On odpuszcza wszystkie moje winy. Ale żeby być tak samo uzdrowionym, muszę wiedzieć, że On uzdrawia każdą chorobę. Bo gdyby chociaż była jedna, której On by nie uzdrowił, o której On by powiedział, że On jednej choroby nie uzdrawia, to wiesz co? To byłaby zawsze ta choroba, która dotyka mnie. Tak bym myślał, że to jest właśnie to. Więc Bóg uzdrawia wszystkie choroby. Dalej w księdze Izajasza jest powiedziane, że w Jego krwi jest nasze uzdrowienie, że tam jest dosłownie powiedziane, lecz On nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, tak? A Jego ranami jesteśmy uleczeni. To jest powiedziane w księdze Izajasza o Panu Jezusie. A Nowy Testament powtarza te słowa. I mówi, aby wypełniło się to, co powiedziane w księdze Izajasza, że Jego rany uleczyły nas. Apostoł Piotr pisze w swoim liście, tam mówi o grzechu, o odpuszczeniu grzechu i mówi, w Jego sińcach jest nasze uzdrowienie. I kiedy Jezus chodził po tej ziemi, On zawsze mówił, on zawsze mówił, bądź uzdrowiony. On nigdy nie mówił, jak jesteś chory, jak jesteś zdrowy, to masz chorobę. Może się czegoś nauczysz. Ale On ostrzegał i mówił czasami, nie zawsze, ale czasami mówił, idź i więcej nie grzesz, aby ci się co gorszego nie stało. Innym razem mówił, że po prostu czasami takie rzeczy się dzieją. Że to nikt nie zgrzeszył, ani on, ani jego rodzice. Prawda? Więc choroba może mieć różną przyczynę, ale my wiemy, że bez względu na przyczynę Bóg jest tym, który leczy. Bóg jest tym, który chce cię uzdrowić. Więc gdybyśmy tylko ufali Bogu, gdyby ludzie ufali Bogu, tak, to te wszystkie obietnice byłyby dla nas. Gdybyśmy ufali bardziej w Boże Słowo niż w swoje doświadczenia i w swoje emocje, uczucia, w to, co... Albo inaczej powiem, gdybyśmy tylko bardziej wierzyli w Jego Słowo niż w okoliczności, które nam mówią często co innego. Życie byłoby zupełnie inne.
Dalej, zobaczcie, <clears throat> gdybyśmy tylko ufali Bogu w powodzenie, które On nam obiecał, tak? Gdybyśmy tylko ufali Bogu, to prawdopodobnie w wielu przypadkach mogłoby to wyglądać inaczej. Przeczytam taki werset. W liście do Koryntian, w drugim liście do Koryntian jest powiedziane, że władny jest Bóg. On ma siłę i moc, aby udzielić nam obficie wszelkie łaski, czyli wszelkich możliwości. Wszelkich możliwości. Bo łaska to są możliwości, które Bóg nam daje. Abyśmy mając zawsze wszystkiego pod dostatkiem, mogli hojnie łożyć na wszelką dobrą sprawę. Są tu dwie rzeczy na samym końcu. Abyś ty miał wszystkiego pod dostatkiem i abyś mógł tym dzielić się z innymi. To jest prawdziwe powodzenie. Prawdziwe powodzenie to nie jest to, kiedy masz na koncie miliony, miliony złotych. Prawdziwe powodzenie, kiedy ty, i to jest to, kiedy ty masz wystarczająco, tyle ile trzeba i możesz jeszcze z tego udzielać innym potrzebującym. To jest prawdziwe powodzenie. I w Księdze Malachiasza są takie piękne słowa. Gdybyśmy tylko wierzyli w te słowa, jak to wszystko inaczej mogłoby wyglądać. <clears throat> Tworzyłem coś innego. Księga Malachiasza, 3 rozdział. I czytamy tak, od 8 wersetu. Czy człowiek może okraść Boga, bo wy mnie okradacie, jednak pytacie, w czym cię okradamy? W dziesięcinach i darach. Jesteście obłożeni klątwą, ponieważ mnie okradacie, wy cały naród. Tak Bóg mu powiedział do Izraela. I później jest powiedziane tak, przynieście do spichlerza całą dziesięcinę, aby był zapas w moim domu. I w ten sposób wystawcie mnie na próbę. To jest jedyny raz w Biblii, kiedy Bóg mówi, wystawcie mnie na próbę. Mówi Pan zastępów, przekonajcie się, czy wam nie otworzył okien nieba i czy nie wyleję na was błogosławieństwa ponad miarę. Zadbam o to, aby żaden szkodnik nie niszczył plonów waszej ziemi i nie uszczuplał zbiorów z winnic, mówi Pan zastępów. I za szczęśliwców uznają was narody, dlatego że wasz kraj stanie się uroczy. I teraz my większość ludzi z tego wersetu wyciąga ofiary i dziesięciny. O Boże, znowu. Ale zastanów się, co jest powiedziane dalej.
Przekonajcie się, czy wam nie otworzę okna niebios i czy nie wyleję na was błogosławieństwa ponad miarę. Skup się na tym. To jest Boża obietnica. Gdybyśmy tylko ufali Bogu w te słowa, nie mielibyśmy problemów <laughs> z dziesięcinami, z ofiarami, tak? Nie mielibyśmy problemów z tym, aby mówić o finansach. Dlaczego? Dlatego, że wiemy, że kiedy mówimy o finansach, dosłownie o naszych pieniądzach, tak? I kiedy możemy z tego też udzielać innym, to jest to jak ziarno rzucane w glebę, o które Bóg zadba, aby wydało owoc w naszym życiu. Tak jak jest powiedziane, Bóg daje nam ziarno do jedzenia i ziarno na zasiew. Jeżeli wszystko przejemy, zjemy i nic nie posiejemy, to tam nic nie będzie rosło. Więc zachęcam Cię, ufaj Bogu w tej dziedzinie. Więc gdybyśmy tylko ufali Bogu w tej dziedzinie, nie mielibyśmy problemu z tym słowem, aby je stosować. I zachęcam Cię do tego, ufaj. Tu dosłownie jest powiedziane tak, gdybyśmy mieli to przełożyć na nasz język. Przekonajcie się, czy wam nie otworzę okna nieba i czy nie wyleję na was błogosławieństwa ponad miarę. Ponad miarę. Zadbam o to, aby żaden niszczyciel, szkodnik, diabeł, ktokolwiek inny, jakikolwiek inny człowiek nie zniszczył waszego powodzenia, nie zniszczył waszych plonów, waszej ziemi i nie uszczuplał waszych finansów. Widzisz, kiedy życie z Bogiem jest niesamowite. Ja to niedawno mówiłem, ale podam wam ten przykład. Nie modliłem się o to zbyt dużo. Nie, nawet chyba nie wiedziałem, ale tak to jest. Kiedy jakby życie z Bogiem na tym właśnie polega, że Bóg daje ci czasami mądrość i ty nawet o tym nie wiesz. Jedynie później, po czasie możesz Mu za to dziękować. I pamiętam, kiedy brałem kredyt w 2009 roku to było, kiedy przyszedł ten wielki krach. Ja miesiąc czy 2 miesiące wcześniej brałem kredyt na dom, na budowę domu. I 9, tak mi pani w banku powiedziała, 9 na 10 osób bierze we frankach szwajcarskich. A my z żoną powiedzieliśmy, a dobra, my weźmiemy w polskich. Gdybyśmy wzięli 2 miesiące później przyszedł wielki krach, frank poszedł bardzo w górę i ludzie do dzisiaj mają potężne problemy finansowe ze spłacaniem swoich kredytów z tamtych czasów. Myśmy natomiast, biorąc w złotówkach, nasz kredyt zamiast wzrosnąć, rata tego kredytu się obniżyła około 200 zł miesięcznie. I byliśmy błogosławieni. Nikt nie uszczuplał naszych zasobów. Ale chcę Ci pokazać, że właśnie w takich sytuacjach może objawiać się też Boża łaska. Tak? Boża łaska. Dlatego zachęcam Cię do tego, abyś w tej dziedzinie również był błogosławiony i szczęśliwy.
Na przykład, gdybyśmy tylko ufali Bogu, to postępowalibyśmy inaczej albo podejmowalibyśmy na przykład inne decyzje, czasami życiowe decyzje. Tak? Gdybyśmy tylko ufali Bogu, że On ma dla nas najlepszy plan, a tak jest, Bóg powiedział, ja wiem, jakie myśli mam o was, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam, co? Przyszłość i natchnąć nadzieją. Gdybyśmy tylko wierzyli w te słowa, wiecie co? Bez względu na okoliczności, na uczucia, na ludzi, którzy do nas różne rzeczy mówią, na osoby, które spotykamy, tak? Postępowalibyśmy wtedy jak Bóg, bo wiedzielibyśmy, że On ma dla nas najlepszy plan i Jego słowa są dla nas czymś najlepszym. Czymś najlepszym. I postępowanie, nawet czasami wbrew uczuciom, okolicznościom, a czasami wbrew sobie, wbrew tego, czego zostaliśmy nauczeni w naszym życiu przez nasze życie, bo wiedzielibyśmy, że to nam się po prostu opłaca. Że życie z Bogiem i postępowanie, podejmowanie decyzji zgodnie z tym, co mówi Jego Słowo i co mówi do nas Bóg, jest o wiele korzystniejsze dla każdego z nas. Jest to w Rzymian 12:20 czytamy takie słowa bardzo znane. Czytamy tutaj <clears throat> o tym, że nie mścijcie się sami, pozostawcie miejsce gniewowi Bożemu. Czytamy przecież, pomsta należy do mnie, ja odpłacę, mówi Pan. Lecz jeśli twój nieprzyjaciel jest głodny, nakarm go. Jeśli spragniony, daj mu się napić. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło przezwyciężaj dobrem. I gdybyśmy tylko wierzyli w te słowa, to natychmiast byśmy przebaczali. Nie czekalibyśmy na nic. Tak jak ostatnio mówiłem chyba to świadectwo, tak, nie wiem, czy to jeżeli chodzi o to spotkanie tutaj odnośnie małżeństwa, czy też nie, ale tak jak ta kobieta, która mówiła o tej innej rodzinie, oni przebaczają, oni przepraszają nawet wtedy, kiedy to nie jest ich wina. Bo nie chcą mieć po prostu z nikim na pieńku i oni od razu od Boga wszystko otrzymują, o co się modlą. Tak? Oni, czyli innymi słowy, gdybyśmy tylko wierzyli w to słowo, kiedy Biblia mówi, módlcie się za waszych nieprzyjaciół, kochajcie ich, błogosławcie ich. Tak? W liście w Ewangelii Marka czytamy, że tam bardzo takie znamienne słowa na temat wiary. Na temat wiary. Jest to 11 rozdział. <clears throat> Tutaj jest powiedziane, zapewniam was, ktokolwiek powiedziałby tej górze, podnieś się i rzuć się do morza i nie wahałby się w swoim sercu, lecz wierzył, że na pewno stanie się to, co mówi, spełni mu się. Dlatego mówię wam, wierzcie, że otrzymaliście już wszystko, co się modlicie i prosicie, a spełni się wam. A gdy stoicie i modlicie się, przebaczajcie, jeśli macie coś przeciwko komuś, aby i wasz Ojciec, który jest w niebie, przebaczył wam wasze przewinienia. Bo jeśli wy nie odpuścicie, i Ojciec wasz, który jest w niebie, nie odpuści waszych wykroczeń. Innymi słowy, jak często stawaliśmy do modlitwy, a nie mieliśmy załatwionych spraw. Bóg powiedział jeszcze coś więcej. Kiedy wiesz, że twój brat, czy twoja siostra, czy inny człowiek ma coś przeciwko tobie, jeżeli wiesz o tym, to zostaw swój dar, nie dawaj mi żadnych darów. Niech Bóg mówi, nie chcę od ciebie nic. To jest 7 rozdział, czy 6 Ewangelii Mateusza. Nie chcę, żebyś cokolwiek składał. Najpierw nie chcę twoich modlitw. Ja to kiedyś przeżyłem, jak jeszcze byłem w akademiku, kiedy pokłóciłem się ze swoim kolegą, a za jakąś godzinę ubrałem się i chciałem iść do Lasku Bielańskiego, bo tam chodziłem często, żeby się modlić. I kiedy byłem na korytarzu, Bóg mnie zatrzymał i ja usłyszałem wewnątrz głos, po co tam idziesz? No jak po co? Modlić się. Nie, to nie będzie miało znaczenia. Ja to usłyszałem, to nie będzie miało znaczenia, dopóki nie pójdziesz do Niego i nie pojednasz się z Nim. Słuchajcie, gryzłem się, nie chciałem, bo to była przecież jego wina, bo to <laughs> zawsze jest czyjaś wina. Ale wiecie co, kiedy tam szedłem do niego, okazało się, że tam było wielu ludzi, moich innych kolegów, było mi głupio, ale podszedłem do niego, podałem mu rękę, powiedziałem przepraszam. Wiesz dlaczego? I wiedziałem, że jestem wolny i mogłem iść i modlić się. Ale tak to właśnie działa. Kiedy wiesz, że pokłóciłeś się z kimś, że kogoś zraniłeś, albo ta osoba ciebie zraniła i masz do niej jakieś pretensje, to zanim staniesz do modlitwy, gdybyśmy tylko ufali Bogu w Jego słowo, to zawsze, zanim stanę do modlitwy, pojednam się. Nawet jeśli to nie moja wina, to ja wyciągnę rękę. Tak mówi Boże Słowo. Idź pojednaj się. Jeżeli On zrobił coś przeciwko tobie, idź pojednaj się i podaj rękę. Tak mówi Biblia. Zanim staniesz do modlitwy, zanim złożysz jakiś dar, zanim będziesz Bogu służył, zrób to. Tak mówi Boże Słowo. Gdybyśmy tylko w to ufali, to tak właśnie postępowalibyśmy. I zachęcam cię do tego. To jest takie dobre. To jest takie dobre. W małżeństwie, w kościele, w rodzinie, gdziekolwiek. W pracy, gdziekolwiek. Gdybyśmy tylko ufali Bogu, to właśnie tak byśmy postępowali. A to nie jest takie proste, co? No tak.
Gdybyśmy tylko ufali Bogu. <laughs> Ostatnio mówiłem o tym, jeżeli chodzi o małżeństwo. Nie pamiętalibyśmy krzywd doznanych. Tak? Tak jak powiedziałem wcześniej, bralibyśmy winę na siebie. Nie czekalibyśmy, aż ktoś coś nam powie, aż ktoś zacznie nas przepraszać. Nie, ja byłbym w tym pierwszy, gdybyśmy tylko ufali Bogu. I rzeczy by się szybko rozwiązywały. To mówi, to jest, myślę, że powinniśmy dużo czytać. <clears throat> Ja akurat myślę, że na ten temat dużo głoszę, ale jest powiedziane, że miłość w 13 rozdziale pierwszego listu do Koryntian, miłość nie prowadzi rachunku krzywd. Tak? Wszystko zakrywa, wszystkiemu wierzy. Wszystko potrafi przetrwać. Nigdy nie ustaje. Taka jest miłość. I gdybyśmy tylko ufali w te słowa, to właśnie tak byśmy żyli. Tak właśnie ludzie by żyli. Dalej. <clears throat> To się z tym oczywiście wiąże. Gdybyśmy tylko ufali Bogu, kochalibyśmy ludzi wokół siebie. Przede wszystkim byśmy kochali Boga, bo Jego pierwsze przykazanie mówi, aby Go kochać z całego serca, z całych sił, z całej myśli. Tak? I gdybyśmy, a bliźniego swego jak siebie samego, innymi słowy, Bóg nigdzie nie powiedział, że masz nie kochać siebie. Ale Bóg mówi, masz kochać bliźniego swego jak siebie samego. Więc tak jak szybko wybaczasz sobie, tak wybaczasz szybko innym. Bo sobie szybko wybaczamy. Oczywiście czasami trafisz na ludzi, którzy mają problem ze sobą i nie potrafią sobie wybaczyć. Nienawidzą siebie, nie lubią siebie. Zmień to. Wiesz, jak możesz to zmienić? Czytając Pismo Święte i czytając te wszystkie piękne fragmenty. Gdybyśmy tylko ufali Bogu, to wiedziałbyś, że kiedy nawracasz się do Boga, On czyni ciebie swoim dzieckiem, swoim kapłanem. On czyni cię światłością tego świata. On czyni cię solą tej ziemi, bez względu na twoją przeszłość, bez względu na to, co zrobiłeś. Gdybyśmy tylko ufali Bogu, to wiedzielibyśmy, że wszystkie grzechy zostały nam, co? Przebaczone. I nie ciąży na tobie żadna wina, nawet jak narobiłeś wiele złych rzeczy w swoim życiu. To wiedziałbyś, że nie ciąży na tobie żadna wina. Dlaczego? List do Rzymian mówi, nie ma potępienia dla człowieka, który wierzy. Dla tych, którzy wierzą w Pana Jezusa Chrystusa. Gdybyśmy tylko, widzisz, nie wiem, czy czytaliście, być może czytaliście biografię Marcina Lutra. On miał z tym potężny problem. On nie był w stanie uwierzyć, że Bóg od tak może mu przebaczyć. Więc jeździł na różne pielgrzymki. Pojechał raz do Rzymu i po tych schodach, na kolanach, wdrapywał się na najwyższy szczyt. Był totalnie zmęczony, wykończony.
I kiedy to zrobił, bo chciał być pewny, że może, chciał wiedzieć, czy może być zbawiony w ten sposób. I doszedł do wniosku, że cały czas, cokolwiek by nie zrobił, ile by nie zrobił, to dalej nie wie, czy będzie zbawiony, bo być może to za mało, być może to nie wystarczy. Ale gdyby tylko uwierzył. I Marcin Luther w końcu uwierzył i zrozumiał, że sprawiedliwy żyje z wiary, a nie przez uczynki. Że zbawienie jest z wiary, a uczynki idą za zbawieniem, za narodzeniem na nowo. I one są istotne, bo wiara bez uczynków jest martwa, ale zbawienie masz z wiary. Ja przeczytam taki fragment z pierwszego listu Jana, drugi rozdział. Pierwszy list Jana, drugi rozdział. I czytamy tutaj: drogie dzieci, piszę o tym, abyście nie popełniali grzechu. A jeśli by ktoś zgrzeszył, więc zobaczcie, apostoł Jan mówi o pewnej drodze wyjścia. Jeśli byś zgrzeszył, mamy opiekuna, orędownika, pocieszyciela, obrońcę, tak? Dalej inne tłumaczenie tego słowa, rzecznika, protektora, tego, który wstawia się za nami. Mamy kogoś takiego, gdybyś zgrzeszył, u Ojca, Jezusa Chrystusa, sprawiedliwego. Posłuchajcie teraz, On jest przebłaganiem za nasze grzechy. Lecz nie tylko za nasze, ale również za grzechy całego świata. Gdybyśmy tylko w to wierzyli, że Jezus jest całkowicie, Jego ofiara jest całkowitym przebłaganiem za całe moje grzeszne życie i za grzechy całego świata. Gdybyśmy tylko w to wierzyli, to po pierwsze, nie chcielibyśmy grzeszyć, bo byłaby wielka w nas wdzięczność, tak? Po drugie, śmiało przychodzilibyśmy przed Boży tron, a gdyby nawet coś się wydarzyło, gdybyśmy zgrzeszyli, to On jest tym orędownikiem, On jest tym naszym przebłaganiem. Innymi słowy, gdybyśmy tylko wierzyli w Jego Słowo, ufali Bogu, to nie zadośćuczynilibyśmy Mu za nasze grzechy. Nie robilibyśmy tego. Zadośćuczynienie za grzechy, najlepszym jakby określeniem dla tego słowa, czy też to, co powinno to dla nas oznaczać, to jest po prostu odwrócenie się od grzechu i tyle. I nie możesz, tak jak wielu ludzi jest nauczanych i to robi, pokuta za grzech to, nie wiem, jakaś pielgrzymka i tak dalej. A ja mam pytanie, ale czy to wystarczy? Jesteś pewien, że to wystarczy? No nie wiem, może wystarczy, może nie.
Chcesz na szale postawić całe swoje życie, wieczność? Może wystarczy, może nie? Gdybyśmy tylko wierzyli Bogu, to wiedzielibyśmy, że Jezus jest przebłaganiem za nasze grzechy całkowicie wystarczającym. Już nic nie musisz w tej sprawie robić. Jeżeli zgrzeszysz, wyznaj ten grzech Bogu i zrób wszystko, żeby tego więcej nie robić. Ale ofiara Jezusa jest całkowicie wystarczająca. Ufaj Bogu. Ufaj Bogu, że to, co On dla nas zrobił, jest całkowicie wystarczające i do tego już nic nie możemy dodać. Wystarczy wierzyć, a za tym pójdą uczynki. Jest oczywiście wiele rzeczy, o których mógłbym tutaj jeszcze mówić. Gdybyśmy tak... Ja może powiem tak. W tym wszystkim Bóg ma plan dla nas. On ma cudowny plan dla każdego z nas. Wczoraj, kiedy się modliłem i czytałem to słowo, przyszła do mnie taka myśl, tak? Gdybyśmy tylko ufali odnośnie naszego życia, odnośnie naszej przyszłości. Często jest tak, że młodzi ludzie nawracają się do Boga i myślą o małżeństwie. I wiesz co, gdybyśmy tylko ufali Bogu, to ludzie nie śpieszyliby się tak szybko z wyborem małżonka. To nie byłoby tak, a ładna albo przystojny, no to już. Zaraz, zaraz. Prawda? A później jest tyle problemów z tym związanych. Raczej czekalibyśmy na Boga. I ja mam takie słowo, jeżeli ty czekasz, albo jeżeli ty myślisz o małżeństwie, o tej drugiej osobie, a wiem, że są takie osoby, to chcę ci powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Nie wyprzedzaj w tym Boga. Nie szukaj na własną rękę, tak? Nie postępując zgodnie z Jego słowem. Chcę ci powiedzieć, że Bóg ma dla ciebie cudowny plan na przyszłość. Ma dla ciebie fantastyczną osobę. Ale poczekaj na Niego, nie śpiesz się. Nie wyprzedzaj Boga. To jest najlepsze, co możesz zrobić. Ufać Bogu również w tej dziedzinie. Ufać Bogu w tej dziedzinie i podejmować decyzje, czekając na Niego. Dlatego gdybyśmy tylko ufali Bogu, nie spieszylibyśmy się tak często z różnymi rzeczami w naszym życiu. O Boże, szybko mi odpowiedz, bo ja muszę to mieć. Ja muszę ją mieć albo jego mieć. Boże, odpowiedz mi. Odpowiedzi nie ma? No dobra, to idę i zrobię to. <laughs> Tak często jest. Boże, czy mam kupić to, czy nie? I nic nie słyszę, więc uznaję, że mam to kupić.
Czy mam się z nim ożenić? Czy mam wyjść za niego za mąż? Czy mam się z nią ożenić? Oczywiście, że to jest twój wybór, tak? Bóg ci może tylko wskazać jakiś kierunek. Ale ufaj Mu i czekaj na Niego. Często na tą właściwą osobę. Tak jak powiedziałem, gdybyśmy tylko ufali Bogu, te wszystkie rzeczy, jest jeszcze wiele, wiele innych dziedzin, które sobie możesz dodać do swojego życia, do życia, jakim ty żyjesz, tak? I gdybyśmy tylko ufali Bogu, to życie byłoby przede wszystkim szczęśliwe. Biblia mówi, że Królestwo Boże to sprawiedliwość, radość i pokój. Radość i pokój. To jest to, czego wszyscy ludzie szukają. W małżeństwie, w całej rodzinie, w kościele, w pracy, w życiu. Radość i pokój. Cóż więcej trzeba? Nie kupisz sobie tego za pieniądze, ale Bóg może ci to dać. Ufając Jemu, możesz to wszystko mieć. Niech cię Bóg błogosławi. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia.